Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy robić pielęgnację tylko jedną marką i będzie to Lullalove. Mam tutaj mnóstwo nowości i zaraz zabieram Was ze sobą do kąpieli. Także w sumie co tu będę robiła? Będę sypała sól do kąpieli. Mam tutaj nowe maski. Jedna z nich jest łagodząca, druga jest rozświetlająca, więc nie wiem, której użyję. Mam też peelingującą pastę. I mam też coś fajnego, pachnącego do kominka. Mam tutaj, słuchajcie, olejki eteryczne, pomarańczowy, tymiankowy i cytrynowy. Tak wyglądają. I mam jeszcze tutaj inne kremy. Także jak chcecie ze mną rozpocząć dzień, relaksując się w wannie. Taki mam dzisiaj, taką mam ochotę, słuchajcie, sąsiad tutaj stuka, więc uciekam do łazienki i zrobię sobie takie małe spa domowe, taką małą rutynę, można by powiedzieć, że to jest taka wiosenna rutyna. Także zaczynamy. Ok, jeżeli chodzi o mój taki nawilżacz powietrza, on jest z Muji, czyli z tej japońskiej firmy. O, ostrz się. I nalałam do niego trochę wody i będę używać olejku tego pomarańczowego. Wystarczy dodać kilka kropelek i uruchamiam. Ja na co dzień lubię zapachy takie orzeźwiające do domu. O, chodź tutaj, o tu. Tutaj mam. O, tak to wygląda. Trochę jest mokry. Ale pachnie jak prawdziwa pomarańcza. A jak chorujemy, to oczywiście takie opcje, żeby, wiecie, żeby lepiej się oddychało. I teraz ta sól, ja sobie nie żałuję, powiem Wam, że lubię sobie sypnąć. Tutaj już dodałam trochę tego żelu łagodnego i właśnie sól. Także robię sobie kąpiel. Myję twarz pianką z Basic Lab akurat, bo to mam teraz pod ręką. I mam na głowie ten śmieszny czepek. I ten czepek mam chyba z TK Maxa. Mam go już długo. I stwierdziłam, że zabezpieczę sobie włosy, żeby się nie zmoczyły, bo teraz ich nie myję. Tu jeszcze rzecz, której używamy regularnie. To jest masło z propolisem. Dajecie dosłownie na... No, troszeczkę dodajecie do kąpieli, żeby skóra się nie wysuszała. To też jest by Lullalove. Sama kupuję, słuchajcie, co jakiś czas, jak mi się kończy. Odrobinka wystarczy do jednej kąpieli. Ok, kochani, i maseczki. I mam tutaj dwie do wyboru. Mam albo rozświetlającą, czyli tą z witaminą C, ale ja postawię na łagodzącą z CBD. Kocham ten zapach. Nie wiem, czy ta maseczka też pachnie. Mam ją pierwszy raz w ręku i lubię tą linię z CBD bardzo. Tak, ma ten sam zapach. I ten zapach to jest takie coś pomiędzy wanilią Sorry, że tutaj taka jestem zamglona, ale tutaj chodzi ten nawilżacz powietrza. Ujędrnia i elastycznia, odżywia i regeneruje, łagodzi podrażnienia, wygładza, nawilża, zmniejsza widoczność i powstawanie zmarszczek do każdego rodzaju cery. Jest na aloesie, na glince i ma fajne składniki. Aplikuj na oczyszczoną twarz, delikatnie masując. Pozostaw na 15 minut, zmyj letnią wodą. Tak zrobię. Pierwszy raz tą maseczką, zobaczymy, jak się sprawdzi. A druga rzecz to pasta peelingująca i ja bardzo lubię tą morelową z Lullalove i na pewno będę ją chciała na lato. Ta jest CBD, bergamotą i wanilią. Może to jest zapach bergamoty w tych produktach. I ta jest, słuchajcie, to nie jest cukrowa, tylko to jest solny peeling. I ja bardzo lubię używać, no na całe ciało, ale też na suche miejsca, czyli łokcie, kolana, w pachwinach, żeby włosy nie wrastały. Ogólnie stosuję też po to, żeby po pierwsze, żeby złuścić martwy naskórek, a po drugie, żeby włosy na ciele nie wrastały. No i wiecie, i skóra jest potem taka nowa. <laughs> Naprawdę. Także peelinguję się, tutaj wystarczy odrobina i najlepiej w ogóle jak nakładacie na taką skórę nie zlaną wodą, tylko lekko zwilżoną. Też tutaj na szyję. Także cała się wypeelinguję i poleżę sobie w kąpieli. I wrócę do Was. I tu jeszcze taki hicior do stóp, taka tarka. Też Wam ją podlinkuję, ja ją kupuję w drogerii, ale też zamawiam czasem. Tylko trzeba uważać, żeby sobie za dużo nie ściągnąć na skórka ze stóp. Ale moim zdaniem jest rewelacyjna. I jestem z powrotem. Już po kąpieli. Fajnie sobie zrobić takie domowe spa i taki tego typu film jest, wiecie, dla mnie to jest też ogromna przyjemność, bo naprawdę mam tą chwilę dla siebie. Co do nowości, to jest nawilżający ochronny krem z propolisem i nagietkiem. To jest też nowość. Także sobie teraz nałożę i to są moje pierwsze wrażenia. Nigdy go nie używałam. Zawsze biorę sobie stąd, żeby nie zmarnować i używam w ten sposób. Zawsze co do tych naturalnych składów obawiam się, że te kremy będą za tłuste. To jest krem na dzień, cera odwodniona, sucha, zmęczona. Krem z propolisem. Pachnie propolisem, o ja, taki miodkowy zapach. Zawsze właśnie się boję, czy nie obtłuści mojej skóry, nie obciąży, bo jednak mam mieszaną. Ale w ramach takiego odżywienia Bardzo mocno pachnie propolisem. To może być dla Was minus, jeżeli nie lubicie tego zapachu. Zmniejsza zaczerwienienia, poprawia elastyczność, działa kojąco. No jest to bardziej niby lekka formuła, ale bogaty krem. Czuję, że na twarzy, wiecie, jest ta warstwa ochronna. Co do ciekawostek, Ania mi przysłała też mazidło. To jest kosmetyk, preparat kosmetyk, który mam przy łóżku. Bierzemy odrobinę, rozcieramy w dłoniach i to jest też z tymiankiem i paczulą. I dla mnie to jest taki naturalny wik. Jak wiecie, podczas choroby używamy wika, stosujemy tutaj na skronie, na klatkę piersiową, na szyję, żeby udrożnić drogi oddechowe. To jest właśnie ten naturalny wik. Możecie smarować pod nosem, możecie smarować tu wszędzie na szyję, tutaj właśnie skronie, wszędzie czoło. Podobno też działa na migreny, tego nie testowałam, ja wiem tylko podczas choroby. Na nadgarstki tutaj wszędzie możecie bezpiecznie nakładać, także mazidło jest właśnie w Lullalove. Mam tutaj też dwa kosmetyki, jeden z nich, chociaż nie, oba miałam. Krem do rąk z miodem i propolisem i krem do stóp z propolisem. I tutaj ja mam teraz <laughs> straszne stopy po zimie, popękane pięty, więc teraz użyję sobie tego kremu do stóp. I on też pachnie propolisem, on jest bardzo lekki. Właśnie tutaj mi brakuje tego, żeby on był trochę cięższy, żeby wiecie, możecie go spokojnie stosować na dzień. Ja bym chciała, żeby on był po prostu bogatszy. Nawet wczoraj go używałam i będzie opakowanie w denku, całe zużyte, do zera. Także nakładam i tak samo na dłonie. Dłonie też wymagają po zimie regeneracji. O, i ten jest bogatszy chyba, z tego co pamiętam. Ten będę używać na stopy. Bo ten też jest z propolisem i z miodem. I ten jest troszeczkę chyba bogatszy. Ja akurat wolę bogatsze konsystencje, na przykład do stóp. I teraz hit hitów. I właśnie już dzisiaj Ani pisałam, bo Ania pytała, jak tam nowości. Dla mnie największym hitem jest to. To jest sztyft CBD, ochronno-naprawczy, właśnie taki balsam, który możecie używać absolutnie na całe ciało, tam gdzie potrzebujecie naprawienia. Spierzchnięte usta, popękana, przesuszona skóra z egzemą na rękach, na ciele, gdzieś, gdzie po prostu potrzebujecie tego, czy nawet kolana suche, tam gdzie potrzebujecie nawilżyć i ochronić skórę. Mamy tutaj bardzo fajny skład, no i zapobiega pękaniu skóry. Możecie też na pięty, chociaż tak mi szkoda na pięty, <laughs> kiedy mogę go używać na przykład do ust. Taka ogromna pomadka, co? I ma ten sam zapach tej bergamoty z wanilią i z dodatkiem CBD. Możemy na skórki, możemy na łokcie. Także to jest naprawdę taki ochronny, fajny sztyft. Mamy tutaj 50 ml, więc myślę, że starczy na trochę. On się normalnie tak wysuwa. Ogromna pomadka, ogromna po prostu pomadka ochronna. Słuchajcie, jak już nagrałam ten film, dostałam paczkę z Lullalove z nowościami. Kolagen wrócił na stronę, na stan to będzie mój nowy kolagen, bo właśnie skończyłam mój kolagen z Remem i zobaczymy, jak ten mi się sprawdzi. Tutaj mam dwie wersje, limitowaną edycję o smaku mango marakuja i smak malinowo-żurawinowy. Już kiedyś go miałam.
Także to jest mój nowy kolagen, jak będziecie pytać. No i dostałam jeszcze tę kostkę antycelulitową do masażu ciała. Jest to tak naprawdę balsam ujędrniający w kostce. Coś podobnego miał kiedyś Lush. Tak wygląda, pachnie pomarańczami. Mi akurat mój celulit nie przeszkadza, ale chętnie będę po prostu kremować się po kąpieli właśnie za pomocą takiej kostki. Bardzo wygodna aplikacja. Ja sprawdzałam jeszcze dzisiaj mój kod zniżkowy stylizacje działa na nieprzecenione produkty minus 15%, więc on nie jest w ogóle wyłączony, od kiedy pamiętam. Także możecie sobie go użyć, zamawiając na stronie Lullalove. Tutaj mam z tyłu perfumy, żebyście się nie zdziwili, bo będę nagrywała właśnie dzisiaj film o zamiennikach na mój Instagram. Mam nadzieję, że podobały Wam się nowości, podobała Wam się ta rutyna spa, rutyna wiosenna. Tak właśnie sobie tutaj, wiecie, gładzę, bo <laughs> bardzo ładnie pachnie to ten krem do rąk. Jestem zrelaksowana, teraz muszę iść do pracy. Pamiętajcie o kciukach do góry, jeżeli chcecie więcej takich filmów właśnie z rutynami, z jakimś spa domowym, z maseczkami, z testami pielęgnacji. No i pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał, bo 50% widzów nie subskrybuje tego kanału. Dla mnie to jest bardzo, bardzo ważne, jest mi miło, jak subskrybujecie, więc zostańcie ze mną, widzimy się w kolejnym. Pa!